Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku opowiemy Wam o rozpalarkach, jakie mamy rodzaje, czym się od siebie różnią. Po lewej stronie mamy rozpalarki, które są tak jakby zaaplikowane z kuchenek elektrycznych, gazowych. To są po prostu urządzenia do gotowania. Po prawej stronie są to już rozpalarki stricte zaprojektowane pod rozpalanie węgielków. Najprostsza rozpalarka elektryczna Esperanza model Etna kosztuje u nas 30 zł. Jest to najlepsza rozpalarka dla osób, które chcą zacząć przygodę z fajką wodną, ale nie rozpalać węgielków na kuchence gazowej, bo na kuchence gazowej rozpala się długo, niedokładnie i lepiej zainwestować te 30 zł i mieć już naprawdę sprzęt, który nam ułatwi ten proces przygotowania shishy na początku. Model kompaktowy, taka sama zasada działania jak w przypadku większego modelu, po prostu jest mniejszy, wygodniejszy do przenoszenia. Ma też połowę mniejszą moc, ale nie zauważyliśmy jakichś wielkich różnic pomiędzy mocą, więc nie patrzymy raczej na to, czy to ma 1000 W czy 500 W, rozpala się bardzo podobnie. I w przypadku tych dwóch rozpalarek bardzo fajnie mieć jeszcze coś takiego. Jest to komin na sziszę, tworzy nam komorę cieplną przy cybuchu i my to stosujemy do tego, że jak położymy węgielki na rozpalarkę, znaczy będziemy je... O, coś niefortunnie dzisiaj. Od razu mi się przypomniał jeden filmik. <laughs> Ci, co wiedzą, to wiedzą. I jak rozpalamy te węgielki, fajnie sobie tym kominem zakryć, dzięki czemu węgielki rozpalą się bez potrzeby ich obracania. Bez tego niestety musimy po jakimś czasie te węgielki po prostu obrócić na drugą stronę, bo z jednej strony się rozgrzeją, z drugiej strony będą chłodne. Więc tak raz, dwa razy trzeba obrócić i na tych rozpalarkach około 15 minut trzeba rozpalać węgielki. Następnie mamy rozpalarki przygotowane stricte pod rozpalanie węgielków i mamy tutaj dwa takie podstawowe modele. Jest to rozpalarka typu Toaster i rozpalarka typu Tower. Tak to rozróżniamy. I w rozpalarce typu Toaster mamy szynę, w której umieszczamy węgielki jeden obok drugiego i one są rozpalane poprzez spiralę, która ogrzewa z trzech stron węgielki. Od dołu i z boku. Dzięki czemu te węgielki prawie same się rozpalają. Jeśli użyjemy komin, się rozpalą same. I na takich rozpalarkach rozpalanie trwa około 7-10 minut, więc jest szybciej i dokładniej. W przypadku rozpalarki typu Tower mamy Pokrywkę górną i pokrywkę dolną. I możemy rozpalać węgielki bezpośrednio w spirali. Dzięki temu węgielki będą się szybciej rozpalały. Tak samo w przypadku tych rozpalarek, ale jeśli kładziemy bezpośrednio węgielki na spirali, to spirala szybciej się zużywa i po prostu nam rozpalarka szybciej padnie. Tak samo uwaga, jeśli mamy ochotę rozpalać bezpośrednio na spirali, nigdy nie rozpalamy węgielków w tym samym miejscu, bo wtedy w tym miejscu, gdzie najdłużej węgielek był rozpalany, po prostu spirala się przypali. No i ostatnia rozpalarka jest to najbardziej zaawansowana rozpalarka w naszej ofercie. Jest to model FireBlade od firmy Dschinni i ma w sobie fajnie, bo nosidełko. W tym nosidełku rozpalamy węgielki, wkładając ze środka i rozpalarka jest skonstruowana tak, że mamy spiralę w kształcie stożka, więc rozpalamy węgielki po wszystkich bocznych ściankach i od dołu. I na tej rozpalarce nie trzeba nawet używać komina. Można, to przyspieszy zawsze rozpalanie węgielków, ale tutaj nie trzeba używać i węgielki rozpalą się nam w pełni. I kwestia 7 minut i naprawdę węgielki są już gotowe do użycia, możemy wkładać cybucha, nie ma problemu, że nam zgasną czy coś takiego podczas już rozpalania cybucha. Czym tak naprawdę te rozpalarki się różnią? Różnią się konstrukcją, czyli wygoda użytkowania i tak naprawdę to wszystko, bo żywotność wszystkich tych rozpalarek będzie taka sama. Esperanza potrafi nam wytrwać od tygodnia do 3 lat i tak samo FireBlade potrafi od tygodnia do 3 lat wytrwać. Wszystko zależy od tego też, jak często używamy tę rozpalarkę, czy spirala nam się będzie równo wypalała, czy nie będziemy zostawiali na zewnątrz jej. I też ważne, żeby rozpalarka nie pracowała jakoś non-stop. Jeśli non-stop nam rozpalarka pracuje, to powiedzmy taka Esperanza w shisha barach wytrzyma jakieś 2-3 miesiące max. Więc tak naprawdę patrzymy na to, czy bardzo nam zależy na wygodzie i z naszego doświadczenia, patrząc na naszych klientów, jak wybiera rozpalarki, z reguły zaczyna się od takiej podstawowej, ale jak przejdą na poziom wyżej, typu Toaster czy FireBlade, naprawdę widzą różnicę i bardzo sobie cenią proces przygotowywania fajki wodnej, żeby był jak najbardziej komfortowy i ta rozpalarka bardzo im w tym pomaga. Dla osób, które chcą rozpalać węgielki w plenerze, tam gdzie nie ma dostępu do prądu, mamy rozpalarki gazowe i mamy dostępne dwa modele. Duża kuchenka gazowa, na której również możemy gotować, z kartridżem gazowym, który mocuje się od spodu i najprostsza, najtańsza butla gazowa z palnikiem. I czym się różnią te rozpalarki? Zdecydowanie wielkością, czyli jeśli komuś zależy bardzo na wielkości, na tym, żeby łatwo to było spakować, może się pokusić o to, ale też i wygodą, bo w tym wypadku mocujemy w ten sposób i musimy zrobić tak, że trzymamy węgielek jeden. Pokażę Wam, żebyście widzieli. Można zrobić w ten sposób jeszcze. Trzeba troszeczkę dogiąć te szczypce, wtedy będzie radę trzymać dwa węgielki. I trzymamy te węgielki w szczypcach i po prostu tym palnikiem rozpalamy. Jest to mało wygodne, dosyć szybko się rozpalają, bo około 5-7 minut węgielki mamy rozpalone, ale mimo wszystko można się poparzyć, jest to niewygodne. Jedna albo dwie osoby są potrzebne, żeby te węgielki rozpalić. W przypadku tej kuchenki Kładziemy węgielki do środka, rozpalamy i tak naprawdę czekamy, aż się rozpalą. Wyciągamy sobie później szczypcami ze środka i węgielki mamy gotowe. Więc tutaj w dalszym ciągu idziemy w tym kierunku komfortu. Jeśli zależy na komforcie, idziemy w kierunku troszeczkę innego modelu rozpalarki, więc decyzja należy od Was, który model rozpalarki będzie dla Was bardziej odpowiedni. I to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o rozpalarki. Jeśli macie jakieś inne pytania odnośnie rozpalarek, piszcie w komentarzu, chętnie na nie odpowiemy. Zapraszam na Instagrama. Trzymajcie się, niech dym będzie z Wami.